Zanim pomodlimy się razem, chcę Cię zaprosić do czegoś ważnego. Zatrzymaj się na chwilę. Usiądź wygodnie i wsłuchaj się w to, co Bóg dziś chce Ci powiedzieć. Bo to nie jest zwykłe przesłanie. To może być odpowiedź na pytanie, które nosisz w sercu od lat. I właśnie dlatego proszę Cię, zostań do końca, bo na zakończenie tego filmu czeka na Ciebie szczególna wiadomość, której nie możesz przegapić. A jeśli chcesz więcej takich treści, nie zapomnij kliknąć subskrybuj. To pomaga nam docierać do większej liczby serc, takich jak Twoje. Czy zdarzyło Ci się kiedyś patrzeć na kogoś i pomyśleć w ciszy, chciałbym mieć taki talent jak on? Może to był wokalista, którego głos poruszał serca. Może mówca, którego każde słowo niosło mądrość. Albo lider, który z łatwością inspirował innych. A może to był ktoś z Twojego otoczenia. Sąsiad, kolega z pracy, członek rodziny, kto zdawał się mieć to coś, czego ty nie masz. I może gdzieś głęboko pojawiła się ta myśl, gdybym tylko miał taki dar, może wtedy Bóg mógłby mnie naprawdę użyć, może wtedy miałbym jakąś wartość. Jeśli kiedykolwiek tak pomyślałeś, chcę cię dziś zachęcić do podzielenia się tym w komentarzach. Opowiedz historię. Czy była taka sytuacja, w której poczułeś się mniejszy przez porównanie do kogoś innego? Twoje świadectwo może dotknąć kogoś, kto właśnie tego potrzebuje. Bo prawda jest taka, Bóg nie popełnił błędu, stwarzając ciebie takim, jakim jesteś. I za chwilę ci to pokażę. Pozwól, że opowiem ci pewną historię, którą Jezus przekazał swoim uczniom. Znajduje się w Ewangelii Mateusza, rozdział 25, wersety 14-29. To przypowieść, która, choć ma 2000 lat, wciąż dotyka najgłębszych zakątków naszego serca. Jezus powiedział, że Królestwo Niebieskie jest jak człowiek, który wybierał się w daleką podróż. Zanim odszedł, powierzył swoje bogactwa trzem sługom. Każdemu dał coś innego, nie według przypadku, ale według jego zdolności. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1. I odszedł. Dziś słowo talent kojarzy się nam z umiejętnością, ale w czasach Jezusa było to coś więcej. Ogromna suma pieniędzy, ciężar złota lub srebra. Ale Jezus mówił o czymś jeszcze głębszym. Mówił o darach, które Bóg wkłada w nasze życie. Darach duchowych, zdolnościach, powołaniu. Ten, który otrzymał 5 talentów, natychmiast zabrał się do pracy.
Zainwestował to, co otrzymał i podwoił wartość. Drugi zrobił to samo ze swoimi 2 talentami, ale trzeci, ten, który otrzymał jeden, poczuł coś znajomego. Coś, co wielu z nas zna aż za dobrze. Strach. Poczucie, że to, co dostał, nie jest wystarczające, że nie został naprawdę obdarzony, że nie ma sensu próbować. I więc zakopał swój talent w ziemi, ukrył go i czekał. Ta przypowieść nie jest o pieniądzach. To historia o odpowiedzialności za to, co otrzymaliśmy. To przypomnienie, że Bóg nie oczekuje, abyśmy mieli tyle samo, co inni. On nie mierzy naszą wartość ilością darów, ale naszą wiernością. I za chwilę zobaczysz, jak wielką różnicę robi decyzja, by użyć tego, co się ma, lub tego nie zrobić. Kiedy Pan powrócił z podróży, wezwał swoich sług, by rozliczyli się z tego, co otrzymali. Pierwszy przyszedł z radością. Pokazał, że 5 talentów zamieniło się w 10. Drugi zrobił to samo. 2 przyniosły 4. Pan uśmiechnął się do obu i powiedział te same słowa. Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach małych, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twojego Pana. Ale trzeci sługa przyszedł z wymówkami, nie z radością, nie z wdzięcznością, tylko ze strachem. Powiedział, no Panie, wiedziałem, że jesteś surowym człowiekiem, bałem się, więc zakopałem to, co mi dałeś. Masz, oto ono, nic się nie zmieniło, nic nie zginęło. Strach. To on odebrał mu możliwość doświadczenia Bożego błogosławieństwa. Nie chodziło o to, że nie przyniósł 5 talentów zysku. Chodziło o to, że nawet nie próbował, nie zaufał, nie uwierzył, że to, co otrzymał, miało wartość. I właśnie dlatego ten fragment jest tak poruszający, bo pokazuje, jak łatwo możemy ulec temu samemu głosowi. Nie jesteś wystarczająco dobry, nie dasz rady, lepiej nic nie rób, żeby nie zawieść. Ale to kłamstwo i ten, kto je wypowiada, to nie Bóg, bo Bóg nie oczekuje perfekcji. On oczekuje gotowości, nie szuka największych, szuka wiernych. A każdy z nas ma coś, co można pomnożyć. Jeśli tylko zdecydujemy się to wydobyć z ziemi, odkurzyć i zaufać, że On będzie działał przez nas. Nawet jeśli nasze dłonie drżą, nawet jeśli nasze serce się boi. Bo to właśnie wtedy wiara zaczyna działać. Świat, w którym żyjemy, ma swoje własne standardy. Wartość mierzy się widocznością, liczbą obserwujących, lajków, rozgłosem. Ale Królestwo Boże działa zupełnie inaczej. Tam, gdzie świat widzi małe rzeczy, Bóg widzi serca pełne oddania. Tam, gdzie nikt nie klaszcze, nie nagrywa, nie oklaskuje, niebo się raduje.
Dlatego ta przypowieść o talentach jest tak głęboka, bo mówi nie tylko o lęku, ale o wiernym sercu, które robi to, co trzeba, nawet gdy nikt nie patrzy. Być może twoim darem nie jest występowanie na scenie, ani przemawianie do tłumów. Może twoim powołaniem jest służyć cicho, bez rozgłosu. Może jesteś tym, który pociesza, modli się w ciszy, gotuje dla innych, porządkuje, troszczy się o dzieci lub osoby starsze i może czasami myślisz, że to nie ma znaczenia. Ale w oczach Boga to wszystko ma ogromną wartość. On widzi każdy gest, każde słowo otuchy, każdą chwilę cierpliwości i miłości. I nie porównuje cię z nikim. On patrzy na twoje serce. Jezus nie powiedział, dobrze zrobiłeś, bo osiągnąłeś tyle samo, co tamten. On powiedział, dobrze, sługo wierny, bo każdy dał z siebie to, co miał. Wierność w małym to coś, co porusza serce Boga. Dlatego nie pozwól, by cisza, brak uznania czy porównania z innymi odebrały ci radość z twojego daru. Jeśli twoim darem jest dobroć, dawaj ją bez wahania. Jeśli umiesz pocieszać, mów słowa życia. Jeśli służysz w ukryciu, pamiętaj, że niebo patrzy i uśmiecha się, bo Bóg ceni to, czego świat nie zauważa. Panie Jezu, przychodzę teraz do Ciebie z sercem otwartym, choć czasem pełnym wątpliwości. Dziękuję Ci, że jesteś moim dobrym i wiernym Panem, że nie patrzysz na mnie przez pryzmat tego świata, nie porównujesz, nie oceniasz według liczby talentów, nie narzucasz mi cudzych zadań. Ty znasz moje imię, znasz moją historię, znasz moje słabości i mimo to powierzyłeś mi coś cennego. Dziękuję Ci, że stworzyłeś mnie celowo, że dałeś mi dar, który idealnie pasuje do tego, kim jestem. Czasem trudno mi w to uwierzyć. Zwłaszcza wtedy, gdy czuję się zbyt cichy, zbyt zwyczajny, zbyt mało znaczący. Kiedy myślę, że nie mam nic, co mogłoby być użyte w Twoim królestwie. Ale właśnie w tych momentach proszę Cię, przyjdź bliżej, dotknij mojego serca. Otwórz moje oczy, abym zobaczył to, co Ty już we mnie umieściłeś. Obdarz mnie odwagą, bym nie chował darów ze strachu. Nie czekał na idealny moment, który nigdy nie nadejdzie. Nie wierzył w kłamstwa, które mówią, nie jesteś wystarczający. Panie, daj mi świętą śmiałość. Daj mi serce gotowe odpowiedzieć tak, nawet jeśli się boję, nawet jeśli nie czuję się gotowy. Pomóż mi zrozumieć, że nie chodzi o moją zdolność, ale o moją dostępność. Bo Ty nie pytasz, czy jestem idealny. Ty pytasz, czy jestem gotowy. A ja dziś mówię, jestem. Twoje słowo mówi w liście do Kolosan. Cokolwiek czynicie, z serca wykonujcie jako dla Pana, a nie dla ludzi.
I dlatego dziś składam Ci moje dary, moją pracę, mój czas, moje słabości, moje marzenia. Uczyń z nich coś, co przyniesie nadzieję innym, coś, co przyniesie Tobie chwałę. Panie, teraz, gdy moje serce zostało poruszone, nie chcę już czekać. Nie chcę odkładać Twojego powołania na później. Nie chcę żyć w trybie kiedyś. Kiedyś zacznę, kiedyś się odważę, kiedyś coś zrobię. Dziś chcę powiedzieć teraz. Teraz, Panie, oddaję Ci to, co mam. Niezależnie od tego, czy moje dary są duże, czy małe w oczach świata. Wiem, że w Twoich oczach są święte i chcę nimi służyć z radością. Panie, użyj moich rąk, by przynosiły pomoc. Użyj mojego głosu, by przynosił pocieszenie. Użyj mojego serca, by kochało tych, którzy są odrzuceni. Użyj mojego życia, w domu, w pracy, w codzienności, jako narzędzia pokoju i światła. Pomóż mi nie szukać sukcesu, ale posłuszeństwa. Nie pragnąć uznania, ale Twojej obecności. Nie szukać tłumów, ale Twojej prawdy. Duchu Święty, proszę, pokaż mi, jaki dar we mnie złożyłeś. Otwórz moje oczy na to, co już mam. Przypomnij mi, że nie zostałem stworzony przypadkiem, ale z miłością i celem. Jak mówi pierwszy list do Koryntian, rozdział 12, każdemu z nas dany jest dar ducha, by przynosił pożytek innym. Niektórym dajesz mądrość, innym wiarę, jeszcze innym uzdrawianie, słowo prorocze, rozróżnianie duchów, służbę lub zachętę. Każdy z tych darów ma znaczenie. Każdy jest ważny. Dlatego, Panie, nie pozwól mi już dłużej ukrywać tego, co mi powierzyłeś. Pomóż mi świecić, nawet jeśli świat nie patrzy. Pomóż mi iść, nawet jeśli droga jest niepewna. Chcę, aby każda chwila mojego życia przynosiła Tobie chwałę, bo Ty jesteś wart wszystkiego. Kocham Cię i dziękuję, że mnie wybrałeś. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz Amen w komentarzu. Niech to będzie Twój akt wiary. A jeśli potrzebujesz szczególnej modlitwy, napisz. Będzie dla nas zaszczytem modlić się razem z Tobą. Niech pokój i łaska Pana Jezusa Chrystusa będą z Tobą na zawsze.